Cześć wam wszystkim, witajcie w kolejnym odcinku Zagrajmy w Gothic. I fuck, jestem otoczony przez wilki. Chodźcie do mnie, wilki. Wow. Wow, ale się zebraliście. Niestety nie macie ze mną... Dobra. Powiedziałem, nie macie ze mną szans, wy pomioty. Ha, zrezygnował. To było dziwne. Ale dobra tam. Kogo to obchodzi? Bo mnie nie. O, kretoszczury to było obok, nie zauważyłem ich. Ostatnio się tutaj zacięliśmy i Bezi nie chciał mi się zatrzymać. Wbiegł mi na drzewo i zdechł. Okej. Tam widzicie, jakieś stare ruiny są. Tam wybierzemy się później. Na razie jesteśmy za słabi. I to jeszcze nie pora. Jak to mówi profesor Oak, jeszcze nie pora. <laughs> Dużo tu tych potworów. A dużo potworów równa się dużo doświadczenia. Łohulihu. Rapiców mam na jednego hita. A oni mają mnie na, powiedzmy, ja wiem, dwadzieścia? trzydzieści może. O rany, tam też są kretoszczury. <laughs> Tyle doświadczenia. Ja to oczywiście wszystko wam przyspieszę. Nie chcę, żebyście się tak tu męczyli. Tenkai, przestań łazić po tych zwierzętach. To ty wrzód jesteś. Nie, ja nie jestem wrzód. Ja je zabijam. Oszczędzam im cierpienia, jakie czeka na nich w tym okrutnym świecie. Okej, to tu został jeszcze jeden wilk. Już będziemy sobie powoli stąd wychodzić. Gorzki chleb, gorzki chleb. To twój chleb jest. Ha, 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 ha. Ścierwo! O, to było piękne. Teraz się pilnuję, żeby nie naciskać równocześnie Ctrl i Escape'a. To się może źle skończyć. Dobra. Widzicie, mamy już tą część lasu z głowy. I teraz, skoro jesteśmy przy samym starym obozie, to chodźmy najpierw wykonać tą misję w starym obozie. Tą misję z dostawą ziela dla Gomeza. <laughs> Ho, ho, ile dostarczyć ziele samemu Gomezowi, to będzie dobre. Przedrzeźnia mnie. Nie, ta droga jest długa. Więc zrobimy sobie przyspieszenie.
Okej. Mamy piękny nowy dzionek. Ciekawe, czy wrzód jest u siebie. Pewnie jest. Dobra tam. Torusie, przepuścisz mnie?
Mam tu partię bagiennego ziela dla Gomeza od Korkaloma.
Pokaż. Mm. W porządku, możesz iść. Udaj się prosto do siedziby magnatów i porozmawiaj z Bartolo.
Jej, coś nowego.
Stój!
Spokojnie, rozmawiałem z Torusem. Powiedział, że mogę wejść.
Zapamiętałem sobie twoją twarz, koleś. Jak zaczniesz rozrabiać, szybko się z tobą rozprawię.
Tak, tak, rozumiem. Hurra! W końcu wyszliśmy do zamku. Teraz możemy szaleć. Cześć, Skorpion.
Kto cię tu wpuścił?
Torus.
I czego tu szukasz?
Twojej mamy.
Przyniosłem bagienne ziele dla Gomeza.
To zanieś je do tego domu, którego wejścia broni dwóch strażników.
Okej. Nie, nie chcę się uczyć walczyć od takiego kogoś jak on. Hello.
Czekaj, czego tu szukasz?
Chcę wejść do środka.
Kpisz sobie ze mnie, czy co?
Może zapytasz Torusa?
Zapytam. Jeśli łżesz, już po tobie.
Czy to znaczy, że mogę wejść?
Tak, rusz się wreszcie!
Oni chyba porozumiewają, porozumiewają się telepatycznie. <laughs> Takie takie. Zapytam się go. Um, Torusie. Tak, pozwoliłem mu wejść. Okej. Albo później przyjdzie sprawdzić, jak Torus powie mu, że mnie nie wpuścił, to przyjdzie mnie zabić. Co oczywiście się nie wydarzy. Cześć, Kruk.
Co mogę dla ciebie zrobić?
Yy.
Mam trochę bagiennego ziela dla Gomeza od Korkaloma.
Gomez nie zajmuje się takimi rzeczami osobiście. To działka Bartolo. Znajdziesz go w komnacie na prawo od wejścia. Albo w kuchni w dużej wieży. Oczywiście w nocy pewnie śpi. Na twoim miejscu nie przeszkadzałbym mu do rana.
Oj tam.
Kim jesteś?
Nazywam się Kruk. Jestem prawą ręką Gomeza.
Aha, ha, ha, ha.
Każdy, kto chce się spotkać z szefem, musi najpierw porozmawiać ze mną.
Przepraszam. Spoko, idziemy szukać tego Bartolo. To było szybkie. Cześć, Bartolo.
Mam tu trochę ziela dla Gomeza.
Jej!
Przysyła je Cor Kalom.
Pokaż. Mm.
Dobre.
Świetnie. Gomez zaczął się już niecierpliwić. Masz szczęście, że przyniosłeś je jeszcze dzisiaj.
Ćpuny.
A co z moją zapłatą?
Spokojnie. Masz tu pięćset bryłek rudy.
Oh shit, dużo dostałem.
Taka była umowa.
Taka była umowa, nawet nie wiedziałem. Haha. Cześć, kobito.
Odejdź. Nie wolno ci ze mną rozmawiać.
Tak, tak, tu jest zakaz gadania z kobietami.
Co słychać?
To samo co dwadzieścia lat temu. Nic się nie zmieniło od tej pory.
Wow, ten to ma nudne życie.
Dzięki. Trzymaj się.
Uważaj na siebie, chłopcze.
Czemu mam na siebie uważać? Omid. Nie chcę gadać z, ko- z kotłem, tylko z Omidem. Dobra, nieważne. Ciekawe, czy mogę wziąć te rzeczy. Czy ktoś się wkurzy na mnie? Za ryżówkę nie, za piwo nie, za ryżówkę nie. Za świecznik też nie, za smażone mięso też nie, za ryżówkę. Oni są jednak zbyt bogaci. Okej, tylko tyle sobie wezmę. Pójdę sobie odwiedzić Gomeza, niech mu będzie. Co mi szkodzi, no. Okej, tych rzeczy już nie będę brał. Ten stół tak ładnie wygląda. Cześć, blizno!
Kim jesteś?
Mówią na mnie blizna.
Czym się zajmujesz?
Ja i Arto zapewniamy Gomezowi spokój przed nieproszonymi gośćmi. Oprócz tego do moich obowiązków należy poskramianie co zadziorniejszych kobiet.
Super.
Kiedy mnie tu zrzucano, widziałem kobietę opuszczaną na dół wraz z ładunkiem.
I co z tego?
Jest tutaj?
Słuchaj, jeśli wiążesz z nią jakieś nadzieje, dam ci dobrą radę. Zapomnij o niej. Dopiero co ją dostarczono i Gomez kazał ją zamknąć w swojej komnacie. Jak już mu się znudzi, może przyślę ją tu, na dół. Ale póki co ona należy do niego, więc lepiej nie zawracaj sobie nią głowy.
Ci to mają obowiązki.
Co możesz mi powiedzieć o Gomezie?
To najpotężniejszy człowiek w całej kolonii. To ci powinno wystarczyć. Dostaje wszystko, czego zapragnie.
Dobra. Co mnie to obchodzi? Arto, może ty jesteś ciekawszy.
Kim jesteś?
Jestem Arto.
Czym się tutaj zajmujesz?
Jestem strażnikiem Gomeza.
<laughs>
Nie lubisz dużo gadać, co?
Nie.
O rany, Gothicu, nie przestajesz mnie rozwalać. Dobra, chodź Gomezie, pogadamy sobie z tobą. Jak tam ziele ci smakowało? Gomez? Nie, nie przychodzę zaoferować swoich usług. Rany, niby po co? A może on będzie dla mnie, miał dla mnie jakieś zadanie jako tego?
Śmiesz tak po prostu tutaj wmaszerować i zawracać mi głowę?
Nie.
Ty gnido? Straż! Niezła walka!
Było blisko! Przyznajcie, że było blisko, nie? Nie. Nie. A. Okej. Smutna minka. Robię smutną minkę, wstydźcie się. Dobrze, więc skoro już tu jesteśmy, to nie zaszkodzi nam do dostarczyć w końcu tego listu. Cześć, Fernando Torres.
Witaj, magu.
Niech Innos zawsze macie w swojej opiece. Zajmuję się sprzedażą magicznych artefaktów i mogę ci pokazać, jak zwiększyć twoje zdolności magiczne.
Super.
Poszu-
Magicznych ksiąg. Mądrości bogów. Napój lekkości by mi się przydał. O, ma fajne zwoje. To sobie pokupujemy trochę. Wezmę sobie tak z trzy napoje lekkości. Parę wyciągów. Zobaczmy, książek nie chcę. Przemiany jakieś. Hmm. Pełzacza, topielca nie. Światło. Światło mi się może przydać, jeśli nie zdobędę runy. Uzdrowienie też. Ognista burza. Kule ognia sobie dwie kupię. No i tyle na razie, nie? Zobaczmy. Weź ten strój kopacza, dobry człowieku. I te niewykończone miecze. I kije z gwoździem. Młot kowalski chcę sobie zatrzymać. Kilof ci jeden dam pałkę. I krótki łuk. No i dołożę bryłki, tyle zarobiłem, to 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 dla mnie, nie? Okej, magu. I piękna, okrągła sumka, proszę bardzo.
po-
Na razie nie zwiększam sobie many. Nie wiem dokładnie, jak to będzie, kiedy zostanę strażnikiem, więc na razie się w tym wstrzymam. Nie chcę zostać magiem. O.
Szukam arcymistrza magów ognia.
Zgłoś się do Miltena, a teraz znikaj.
Ty, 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 co ty tak? To jest jakieś imię, którego nie można wymawiać. Arcymistrz magów ognia.
Szukam arcymistrza magów ognia.
Zgłoś się do Miltena. On się zajmuje kurierami.
Hmm. Olewajcie mnie dalej. Cześć, Miltuś.
Nie wolno ci przekroczyć progu tego domu bez pozwolenia mistrza Corristo.
Pana.
Szukam arcymistrza kręgu ognia.
Chodzi ci o Corristo? Czego od niego chcesz?
Mam do niego ziele. Znaczy list.
Mam list dla arcymistrza.
Jesteś posłańcem z zewnętrznego świata?
Tak, jakiś mag dał mi to pismo, zanim zrzucono mnie na dół.
Tak przypadkowo wyszło.
Pokaż to pismo.
Spoko, ziom.
Oto i ono.
Ufam ci. Ale mam dziwne pismo.
Ależ ten list zaadresowano do Xardasa.
Co w tym takiego niezwykłego?
Xardas już od dawna nie jest sługą Innosa. Opuścił nas wiele lat temu i zwrócił się w stronę czarnej magii.
Wow.
Mieszka w wieży w samym środku terytorium orków. Chyba całkowicie poświęcił się swoim badaniom. Xardas próbuje na własną rękę dowiedzieć się, co poszło nie tak przy tworzeniu bariery. Zaczekaj tu na mnie, niedługo wrócę.
<laughs> Tamci to mają zapłon, nie? <laughs> Rany. Kilka lat minęło, oni wciąż myślą, że Xardas jest tym arcymistrzem. Dobre kontakty, tak, dobre.
Corristo jest niezwykle uradowany. Powiedział, że możesz iść do Toreza i wybrać sobie nagrodę.
Hurra!
Opowiedz mi coś o magach ognia.
Krąg magów ognia czerpie swą moc z łaski Innosa. Bóg światła, prawdy i sprawiedliwości roztacza nad nami swoją opiekę. Magowie są jego wybrańcami i pozostałych ludzi traktują w sposób należny wybrańcom. Przyjęcie do kręgu to najważniejszy moment w moim życiu. Opiekę nade mną roztoczył sam Corristo, który twierdzi, że wniosłem do naszej społeczności powiew świeżości. Od tej chwili cały mój czas poświęcam na ciągłe doskonalenie umiejętności magicznych. Mam nadzieję, że pewnego dnia zostanę przyjęty do wyższego kręgu.
Mhm, mhm. Możesz mi opowiedzieć o magach ognia, a nie tyle o sobie.
Do zobaczenia!
Okej, Torezie. Chcę moją nagrodę. <laughs> Czekajcie, zapiszę. Torezie.
Przy...
Wyświadczyłeś nam wielką przysługę i otrzymasz każdą nagrodę, jakiej zażądasz.
Kobiety! Pierścień siły chcę! Hmm, czy esencję ducha? Nie no, pierścień siły.
Wezmę ten pierścień siły.
Tak jak się spodziewałem. Proszę, oto on.
Pewnie wszyscy go wybierają. Się spodziewał. A nie, zaraz ja już mam pierścień siły. Kit z tym, będę miał siłę plus dziesięć jeszcze. Ho, ho, ho. Ho, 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 ho. Jestem potężny.
Okej. Hello, man. Cześć, Skip. Skąd ja go kojarzę?
Czym się tutaj zajmujesz?
Dbam o broń strażników.
Sprzedajesz oręż?
Też, ale tylko Gomezowi i jego ludziom.
Nie, gówno. Nie, dobre. A Gomeza chyba nie uwierzy, ale Torus?
Przysyła mnie Torus. Kazał mi wybrać sobie jakąś broń.
Czyżby?
Hmm. <laughs>
Powiedział, że mam ci dać porządnego kopa w dupę, jeśli będziesz sprawiał kłopoty.
Naprawdę? Wiesz co? Zrobimy inaczej. Jeśli nie wyjdziesz stąd w tej chwili, to ty dostaniesz kopa w dupę.
No dawaj, pokażę, co cię stać.
Pomyślałem, że zajrzę do ciebie i zapytam o to wyposażenie.
Spadaj. Spad.
No, a to zupełnie nie wyszło. Ale tam, kogo obchodzi jakieś głupie wyposażenie jakiegoś skipa? Cześć, Stone.
Jesteś kowalem, czyż nie?
Racja.
Sprzedajesz oręż i zbroję?
Handlem bronią para się Skip. Ja zajmuję się tylko pancerzami.
Masz może coś ciekawego na sprzedaż?
Tylko pancerze dla strażników, a ty nie jesteś jednym z nich, dlatego będziesz musiał poszukać gdzie indziej.
Spoko, poszukam gdzie indziej. Dostarczyłem ziele Gomezowi, yo. Kamień ogniskujący też mam. To teraz musimy udać się do nowego obozu. Poszukać tej wytwórni zie... Aha, poczekajcie, tu jeszcze nie byłem. Siekacz, cześć. Kogo będziesz dzisiaj siekał?
Wasz zamek jest bardzo duży.
Chyba cię tu jeszcze nie widziałem. Kim jesteś?
Jestem tu nowy. Chciałem się trochę rozejrzeć.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Mhm.
Możesz mi opowiedzieć o tym zamku?
Co tu dużo mówić, Gomez i jego ludzie zajęli go po wielkim buncie. Od początku wiedziałem, że warto będzie stanąć po jego stronie. Wielu z nas, jeszcze jako więźniowie zamknięci w lochach lub zmuszani do pracy w kopalni, uznawało zwierzchnictwo Gomeza.
Czy te lochy znajdują się pod zamkiem?
Tak, ale teraz świecą pustką. Nikt tam nie schodził od czasu wielkiego buntu.
Uuu, tam musi być ciekawie. Zejdziemy sobie tam. Zobaczmy, co tu mają. Uhu, łóżeczka i mnóstwo skrzyń. Naprawdę nie chce mi się okradać tych wszystkich skrzyń. A ten co robił?
Kogo my tu mamy? Czy to nie ta ofiara, którą ochrzciłem wcześniej? Czego chcesz? Przyszedłeś po repetę?
O, to ty. Wiesz co? Przyszedłem pogruchotać ci szczękę. Mami synku.
No bulit, no, no co? Come here, motherfucker.
Przyszedłem pogruchotać ci szczękę.
Moim grucho, gruchotaczem.
Ha! No to chodź tutaj i spróbuj szczęścia, synku.
Ha! Cienia z niego, cienias, cienias. Cia la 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 la. No i co? No i co? Jeszcze kuszę miał. Pięknie. A, do, do tej kuszy brakuje nam zręczności. To sobie zwiększymy zręczność, będziemy mieli ładną kuszę. O, miecz stra... Ale fajnie, ludzie! Jaka różnica, zobaczcie.
Jeszcze pożałujesz.
Ha, ha, ha. Teraz to jestem zajebisty. Śniący będzie ze mnie dumny. Fuck, tylko nie ten Bóg, no. Jak go siada i z nim pogadamy, to wszystko siada. Nie, nie mogę nic robić, halo. No trudno, w takim razie tutaj zakończę ten odcinek. I moi drodzy, trzymajcie się wszyscy. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Bezi nam wam tu tańcem, mi tu tańcem przytupuje. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Odcinku. <laughs> Pa.